Cześć, z tej strony Janek z AirGun kropka p l. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami na temat wiatrówek w kontekście obrony osobistej. Na wielu grupach facebookowych oraz na forach pojawiają się czasami pytania lub wątki poświęcone właśnie temu zagadnieniu. Wiele osób zastanawia się, czy w szczególności pistolety C O dwa mogą być dobrą alternatywą dla innych sprzętów w kontekście obrony. Chcą początkowo wykorzystać ich walory estetyczne, żeby przestraszyć napastnika. Ewentualnie, gdyby to nie zadziałało, bezpośrednio spróbować odstraszyć ich strzałami. Wydaje mi się, że jest to bardzo niebezpieczne podejście. Tego typu wiatrówki, czyli standardowe pistolety napędzane gazem C O dwa, strzelają śrutem w bardzo niskim kalibrze. Są to stalowe kuleczki. O, uciekaj mi. Stalowe kuleczki, które wprawdzie mogą przebić skórę i zranić, lecz na pewno nie zatrzymają napastnika. Ja osobiście postrzelony czymś takim na pewno jeszcze bardziej bym się zdenerwował i mógłbym być niebezpieczny. A co gorsza, napastnik, widząc potencjalną broń, może sięgnąć po swoją, prawdziwą. Alternatywą dla pistoletów C O dwa, które są stricte przeznaczone do rekreacji i strzelania do celów reaktywnych, są sprzęty przeznaczone stricte do samoobrony, strzelające kulami gumowymi, stalowo-gumowymi lub wręcz pociskami stalowymi w sabocie. Tego typu sprzęt został zaprojektowany stricte do takich celów. Ma duży wybór amunicji, co pozwala nam odpowiednio dostosować e, nasze środki e, obrony do zaistniałej sytuacji. Możemy stosować kulę o różnej wadze, czyli przekazującą różną energię kinetyczną. O, mam pomocnika.
E, kule zawierające kapsaicynę, czyli ten sam środek co gaz pieprzowy, albo specjalne kule znacznikowe, mm, które są ich ślady trafienia widoczne dopiero w ultrafiolecie, co jest czasami wykorzystywane przez służby. E, tego typu rozwiązanie jest o wiele bardziej skuteczne, ponieważ taka kula nie przebija skóry, więc nie zrobi większej krzywdy naszemu oponentowi. Natomiast bardzo dotkliwie siniaczy. Takie uderzenie może zniechęcić naszego oponenta do podejmowania większych, dalszych działań. I jest to alternatywa dla innych, bardziej drastycznych środków obrony, takich jak gazy albo paralizatory elektryczne. Oczywiście tego typu sprzęt dla osób pełnoletnich nie wymaga zezwoleń, ponieważ w myśl prawa jest to wiatrówka i ma dosyć podobne działanie. Zasadniczą różnicą jest typ amunicji, która nie stanowi zagrożenia w kontekście przebicia skóry, natomiast przekazuje odpowiednią energię kinetyczną, która nie przekracza siedemnastu dżuli, ale jest wystarczająca, żeby zniechęcić no, do jakiegokolwiek ataku dalszego. Trzeba też wziąć pod uwagę, że e, różna amunicja może dać różny skutek. W internecie pojawiły się filmy z e, amunicją treningową w kontekście tego, że tego typu sprzęty są e, mało groźne. No nie wiem, ja osobiście nie chciałbym być postrzelony amunicją stalową albo kulką, która ma kaliber zero przecinek sześćdziesiąt osiem setnych cala, czyli prawie siedemnaście milimetrów, jest wykonana ze stopu pyłu stalowego i gumy. Naprawdę to boli. Taki sprzęt e, oczywiście nie musimy wykorzystywać e, od razu w celu strzelania do napastnika. Sam wygląd działa już dostatecznie prewencyjnie. Ktoś, kto nie spodziewa się ujrzenia takich dwóch luf, może zaniechać ataku po samym zobaczeniu tak groźnego sprzętu. Oczywiście tego typu Ech, oto jesteśmy z powrotem. Tego typu e, sprzęty są dostępne w naszej ofercie, w naszym sklepie airgun kropka p l, gdzie możecie je nabyć bez żadnych dodatkowych zezwoleń. Oczywiście, jeżeli jesteście pełnoletni. I oczywiście można również posiadać, e, je w celu obrony niekoniecznie przed takimi drapieżnikami jak ten. Zapraszamy. Subskrybujcie kanał, zajrzyjcie na airgun kropka p l i napiszcie w komentarzach, co myślicie o tego typu sprzęcie w kontekście samoobrony, ale również rekreacji. Są to bardzo fajne destruktory puszek i innych celów, które możemy spektakularnie poniszczyć w celu czystej zabawy. Na razie.